A witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a na tym filmie zrobimy sobie oczywiście drugi obszar, jeżeli chodzi o event Rozmarzona Kraina Cudów. Także zaglądamy od razu do Miry. No i tak, przede wszystkim, żeby rozpocząć drugi obszar, musimy porozmawiać z Mirą, więc klikamy na nią, przeklikujemy bądź czytamy całą rozmowę. Klikamy Zimowa Eskapada tutaj, na paseczku prawym powiedzmy. No i wybieramy Polana Leśnych Istot, mamy jedną kryształową skrzynię i 7 zwykłych złota. Generalnie obszar bardzo łatwy, prosty i przyjemny, nie ma zbyt wielu walk na razie, póki co. Pewnie będzie jakiś obszar, gdzie będzie nawalonych walk pełno. Zdobądź informację od leśniczego, no od razu mamy podświetlone. Leśniczym jest Arden. Rozmawiamy z nim i on nas wysyła do źródła wody, aby je zbadać. Generalnie tutaj niczego nie ma. Tutaj zresztą i tak później będziemy wracali. Więc idziemy sobie tutaj, zostawiamy. Swoją drogą nie wiem, po co w ogóle jest ta skała w tym miejscu. Nie trzeba jej w ogóle używać, ale mniejsza o to. Zbieramy nagrodę na prawo i od razu mamy przerośnięte chaszcze. Także rozmawiamy z nimi w cudzysłowie, że tak powiem. No i idziemy na lewo. Tutaj mamy jeszcze jedną nagrodę. No idziemy do chaszczy numer 2. Tutaj przerośnięte chaszcze, to samo widok. No i teraz musimy wejść do starożytnej jaskini, aby ją zbadać. W tym celu idziemy tutaj, gdzie byliśmy na początek, niedaleko Ardena. I tutaj mamy starożytną jaskinię, podchodzimy do niej. Okazuje się, że potrzebny jest klucz. Po klucz idziemy do Ardena, do leśniczego. Rozmawiamy, mamy kluczyk. No i teraz spokojnie możemy sobie do tej jaskini wejść. Otwieramy, wchodzimy. No i musimy generalnie popychać głazy na te pnącza, na te chaszcze i na przeciwników. No więc mamy toczącą się skałę, popchnij. No i tyle, tak by to wyglądało. Także troszkę walk tutaj jest więcej niż na pierwszym obszarze, ale też bez szału bym powiedział. Tak jak mówię, no na razie jest ok. Zobaczymy, czy nie dowalą jakimś głupim obszarem, gdzie będzie 20 walk. A podejrzewam, że może taki być, bo zawsze taki był na tego typu eventach, prędzej czy później. Także co, popychamy skałę na prawo. Tutaj żadnej opcji akurat nie mamy. No i tutaj tak naprawdę możemy sobie wybierać, gdzie chcemy popchnąć skałę. Możemy to zrobić tutaj na lewo. Możemy popchnąć na prawo. Tak naprawdę ten moment jest bez większego znaczenia. Ja popchnę na prawo. Idziemy sobie tutaj. Rozmawiamy z Pippą.
Dostajemy mistyczny aerograf i ona nam schodzi z drogi, zatem nie musimy walczyć z przeciwnikiem. Idziemy sobie tutaj. Nagroda. Nagroda oczywiście. Nie, tego głazu już nie popchniemy. Idziemy sobie tutaj i będziemy musieli zawalczyć z jednym przeciwnikiem. Popychamy głaz do góry i niestety tego przeciwnika musimy nakopać, bo on nam blokuje tutaj przejście do popchnięcia skały. Dobra. No i co? Popychamy na prawo. I teraz idziemy na dół. Tocząca się skała. Do góry popychamy. Idziemy w ten sposób na lewo. I teraz znowu możemy albo popchnąć na lewo, albo do góry. Ja polecam stanąć na dole i popchnąć do góry, bo można sobie tych dwóch przeciwników na lewo skosić, ale wtedy musimy walczyć z dwoma u góry. A tak możemy skosić przejście tutaj, zresztą zaraz wam pokażę. Popychamy do góry w ten sposób i wystarczy pokonać jednego z tych dwóch przeciwników, zebrać nagrodę i droga stoi przed nami otworem. Pamiętajcie, że postacie mogą wam ginąć w cudzysłowie, ale one tak naprawdę nigdy nie giną. Także idziemy do góry. Mamy tutaj szalonego driffa. Walczymy z szalonym driffem. Proszę bardzo. I tak naprawdę to będzie koniec mapki. Później zostanie nam tylko i wyłącznie już wytwarzanie mebli. Więc ten obszar, tak jak widzicie, jest dosyć prosty. No i tyle. I tutaj elegancko wszystko zrobione. Poinformuj leśniczego, że sprawa została rozwiązana. Więc idziemy do leśniczego. No i tak naprawdę ten głaz, który był na początku, tutaj w sumie nie wiem, po co on jest, bo jak go popchnę, to nic się nie dzieje. Zaniepokojony leśniczy. Rozmawiamy, informujemy go tutaj o całej sytuacji. On nam, że tak powiem, wyłoży główną nagrodę, leśna kruszyna. I przy okazji skrzyneczka. No i mamy ukończony etapik. Więc tak, teraz idziemy do chaty. No i zostało wytwarzanie tylko i wyłącznie. Także wybieramy drzewko, to drugie, wytwórz. No i można na różne sposoby wytwarzać. Można sobie wybrać mini skrzynkę z narzędziami lub mistyczny aerograf. Można wybrać i tak, najlepsze połączenie to 1, 1, 3 i 5. Mimo że estetyka jest zwiększona, statystyka, to i tak dajemy 1, bo to jest najlepsze połączenie, jak się okazuje. Klikamy wytwórz. Pamiętajcie, że dzisiaj powinien wskoczyć kolejny poziom biegłości, więc też powinno być dosyć łatwo zrobić tutaj S-kę. Może uda mi się za pierwszym razem, nie, mam A.
No trudno, jak się nie udało, lecimy dalej. Znowu 1, 1, 3, 5. Połączenia mogą być różne, tak naprawdę z różnych da się S-kę wyciągnąć, wiadomo. Ale ja robię zawsze tak, żeby wszystkie cztery minki tutaj były zakochane, że tak powiem. Teraz się powinno udać, no bo mamy kolejny poziom biegłości, więc mam nadzieję, że się uda. Ja zmieniłem tak naprawdę na ten drugi przedmiot, tam było łatwiej. O, znowu A i zobaczymy wytwórz i znowu 1, 1, 3, 5, ale zmienię sobie na skrzyneczkę z narzędziami. Wytwórz i zobaczmy. Jeżeli się nie uda, to trzeba próbować do skutku. Innej rady tak naprawdę nie ma. Dalej A, niestety. Więc dalej jedziemy 1, 1, 3, 5. Postaram się S-kę dostać. Nie będę świrował ze wszystkimi tutaj zadaniami, bo wszystkich zadań zrobić się znowuż raczej nie da pierwszego dnia. Tutaj jeżeli chodzi o ten pierwszego dnia, drugiego dnia, że tak powiem. Że tak dziwnie to nazwę, teraz powinna wskoczyć SK z tego co... Nie ma dalej, 204. O proszę bardzo, ależ dziwne. Nie pamiętam ile miałem na drugim koncie, ale wydaje mi się, że 207 tam było chyba coś takiego. I SK była, więc dziwna sprawa. Trzeba próbować tak naprawdę. Udało mi się tak naprawdę zdobyć i z tym, i z tym. Spróbujmy znowu z estetyką, aczkolwiek jak widać bardzo opornie idzie mi ta SK. Ale da się dzisiaj oczywiście, żeby nie było. Spróbujmy jeszcze dostać tę SK. 187, tragiczny wynik niestety. Jeżeli połączycie w inny sposób też będzie ok, ale nie będzie właśnie czterech zakochanych minek, że tak powiem. Ale masakra, nie? Na drugim koncie, na tym, którym robię za pierwszym razem, żeby poznać dany obszar. Pykło mi praktycznie od razu, a tutaj no masakra. O, dalej A. Spróbuję jeszcze parę razy, jak się nie uda, to po prostu poza filmem sobie popróbuję. Tak jak mówię, jeżeli ktoś ma parcie i musi zrobić wszystko za pierwszym razem, no to no musi po prostu próbować, próbować, jeszcze raz próbować i w końcu ta SK wpadnie, to wam mogę zagwarantować, aczkolwiek no mi niestety nie idzie. O, tutaj ładnie wpadło teraz i jest SK, dobra, 213, tak jak widzicie, trzeba próbować, bo masakra. Różnych połączeń można próbować, tutaj z aerografem spróbować, jak nie to ze skrzynką i tyle. Śnieżna wędrówka, cyk, misje pokończone. Poziom 4,5, elegancko. No i pamiętajcie, że tutaj są misje jeszcze. Spokojna łodyga, cyk. I tutaj, tak jak mówiłem, misja uzyskaj ocenę A za mebel i osiągnij wynik 110 za trwałość. To jest praktycznie nie do zrobienia dzisiaj.
No chyba że komuś wskoczy 5 razy boost, nie? Przy trwałości, to to jest do zrobienia, aczkolwiek mi się nie chce. Poczekam na wyższy poziom biegłości. Tak samo tutaj z tym meblem i estetyką było. Można się w to bawić, można próbować od razu, ale po co tracić czas? Dzisiaj odwiedziliśmy miejsce pełne drzew, ale niektóre z nich umarły. Chciało mi się płakać. Staruszek, który sadzi drzewa, powiedział, że życie to cykl. Co miał na myśli? Staruszek dał nam małe drzewko, pięknie ozdobione. Mam nadzieję, że wyrośnie na wielkie i silne drzewo. Zeszłej nocy nie mogłam spać. Mam wrażenie, znowu jest taki błąd tutaj z przenoszeniem tego. Mam wrażenie, że minęły wieki, odkąd porządnie wypoczęłam. Dobranoc, mamusiu. No i co? Pozostało tylko kliknąć sobie tutaj, wybrać drzewko, piękną meseczkę. Proszę bardzo, ładnie to wygląda, Mira zadowolona. Jutro widzimy się przy okazji trzeciego obszaru. To będzie obszar o nazwie Saltwater. Tam się widzimy. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę wam miłego dnia, miłego eventu. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.